Fryzura na randkę? Nowoczesna i zadbana. Jak ją przygotować, pokażemy w najnowszym odcinku programu Kultura Stylu. Czym kierować się przy wyborze biżuterii dla ukochanego, ukochanej? O tym również opowiemy w programie. Zapraszam! Aniu, czym się kierować, przygotowując fryzurę na randkę?
Musimy się zastanowić albo określić miejsce tego spotkania, no bo to bardzo ważne, jeśli to ma być w plenerze, w parku, no to wiadomo, że te włoski mogą być takie lekko spięte. Jeśli chodzi o takie wyjście gdzieś do restauracji, kawiarni czy do kina, tak.
Do kina na przykład, prawda? Mhm.
Taka fryzurka powinna być urocza, romantyczna, no bo to jest randka, ale z taką nutą naturalności, która się zawsze najlepiej sprawdza.
Co masz na myśli, mówiąc naturalność? Bo dzisiaj w programie będziemy pokazywać, jak przygotować takie fryzury, ale gdybyś miała to dookreślić.
Ta naturalność będzie się sprawdzała i będzie miała taki wydźwięk takiej kobiecości. Wcześniej należy zrobić pielęgnację włosów, koloryzację, żeby nie było jakichś odrostów. Po tych zabiegach można sobie pozwolić na swobodę, luz. Jest w tej chwili w trendzie, jest taki nurt, żeby objętość była w fryzurach. Myślę, że na randkę właśnie takie pofalowane lekko włosy, jeśli ktoś ma proste, lśniące, otulone zapachem.
Rozumiem, że to też dotyczy mężczyzn, prawda? Bo my tak rozmawiamy o kobietach, o upięciach, o koloryzacji. A co powiesz o męskich stylizacjach fryzur?
Może powiem, czego unikać. Unikać takich mocno wygolonych boków. One mają być bardzo precyzyjnie ostrzyżone, bardzo czysto tutaj przy uszach i na szyi, na karku. Natomiast góra może być dowolna. Teraz dużo się widzi i robi włosów pokręconych, te grzywki pokręcone, dłuższe i tak dalej. Każda fryzura będzie dobra, jeśli te włosy będą również zadbane,
Czyli też wcześniej należy pójść do fryzjera, prawda? I przygotować włos.
ale oczywiście precyzyjnie ostrzyżone. Precyzyjnie ostrzyżone, a później tylko sprawne ręce i jakiś środek do stylizacji i gotowe.
Dziękuję bardzo, Aniu, za to spotkanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bartku, czym się kierować, wybierając biżuterię ze szlachetnych metali i ze szlachetnymi kamieniami?
Wybierając biżuterię, kierujemy się przede wszystkim tym, dla kogo ona jest. Następnie przechodzimy do kryteriów bardziej szczegółowych, czyli na jaką okazję, czy są to zaręczyny, czy są to urodziny, może rocznica. Kreujemy też nasz obraz tej osoby, mianowicie jaka ona jest na co dzień, w co się ubiera, czy może potrzebować biżuterii na specjalną okazję, czy też właśnie takiej codziennej. Musimy też mieć jakieś ramy budżetowe i wówczas my jako sprzedawcy i doradcy możemy pomóc wybrać biżuterię dla tej osoby.
Powiedz proszę, czy ma znaczenie, czy wybieramy pierścionek, czy bransoletę, czy naszyjnik w białym złocie, czy w żółtym złocie? Jakie są tutaj parametry? Czym się kierować?
Kierowałbym się preferencjami danej osoby, mianowicie czy lubi biżuterię żółtą, bo może być to biżuteria złota bądź pozłacana, czy biżuterię białą, srebro czy białe złoto. Ja jako osoba kupująca biżuterię zerknąłbym do kasetki mojej żony bądź partnera, jaka tam biżuteria się znajduje i kierowałbym się tym.
Czyli robimy research po prostu, tak?
Tak, research to jest tak, dobre słowo.
<laughs> Co oznaczają symbole, które często są na metkach, przy pierścionkach, przy innego rodzaju biżuterii? Spotykam się z takim oznaczeniem jak 585, 333. Co to oznacza?
A są to próby złota, mianowicie jest to określenie procentowe zawartości czystego złota w danym produkcie. W związku z czym w 333 będziemy mieli 33,3% złota, reszta to będą domieszki innych metali. 585 58,5%, reszta to domieszki innych metali.
I z czym to się wiąże? Z ceną?
No tak, złoto wyższej próby jest droższe, niższej próby będzie tańsze. No i głównie cena jest tutaj takim kryterium. Jeżeli ktoś już przychodzi z pomysłem, że chce, tak jak trzymasz tutaj rubin, że poszukuje takiego kamienia, na pewno nam jest łatwiej. Rubin jest to kamień często wybierany wśród osób, które szukają biżuterii kolorowej. Kamień miłości, jak to niektórzy mówią.
Tak.
Tutaj akurat trzymasz szmaragd oraz brylanty.
Tu mamy.
Też jest bardzo ciekawa kompozycja i częste połączenie. Natomiast jeśli ktoś szuka biżuterii typowo zaręczynowej, no to jest to jednak jeden pojedynczy kamień, brylant, w zależności od środków, może też to być cyrkonia.
Bartku, wiem, że modne są teraz zestawy, gdzie kupujemy naszyjnik, kupujemy kolczyki, pierścionek, jakby z tego samego, z tym samym kamieniem, czy z tego samego złota.
Rzeczywiście zestawy sprzedają się jako zestaw pierścionek, kolczyki bądź zawieszka, jak najbardziej tak. Aczkolwiek osoby, które już mają w swojej skrytce jakiś zasób biżuterii, często szukają czegoś, co pasuje do tego, co już mają. I najczęściej są to rzeczywiście takie dodatki typu kolczyki bądź bransoletka.
Czy taki pierścionek, który jest w formie obrączki, na jaką okoliczność możemy taki pierścionek sprezentować?
Rzeczywiście jest to forma obrączki, która doskonale wygląda przy pierścionku zaręczynowym bądź przy każdym innym pierścionku. Taka obrączka w zasadzie na każdą okazję jest dobra, no może poza zaręczynami, gdzie preferujemy i doradzamy, żeby to był jednak ten jeden kamień centralny, wyrazisty. Jest to doskonały przykład biżuterii, która jakby podbija urok biżuterii towarzyszącej.
Czyli sugerujesz, że na przykład możemy połączyć pierścionek z jednym oczkiem, tak? I do tego obrączkę z brylantami.
Jak najbardziej. Jest to doskonałe połączenie, które wygląda rewelacyjnie.
Świetna podpowiedź na walentynki.
Jak najbardziej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.